Zwycięzcy są na mecie, więc prawie jesteś na mecie. Jak się jechało? Jak wrażenia po dzisiejszym dniu?
Rewelacyjnie. A dziś udało się nam wygrać trzy O S-y, także super, super. Oprócz tego, że dużo frajdy z jazdy, to jeszcze dużo frajdy z wyników. Jedno, drugie miejsce.
Jak warunki na odcinkach specjalnych?
<laughs> Trudne, trudne. Ostatni O S był praktycznie cały po asfalcie. Dosyć duże przeżycie jadąc na kolcu. Ten piętnasto chyba kilometrowy odcinek. W sumie cały czas, dwa zakręty, może trzy były takie przyśnieżone, a tak cały czas e, po asfalcie. <laughs> Także dziwnie. Ale, ale jesteśmy. No, mało załóg, jakby to powiedzieć, wypadło z, z, z drogi. Tak mi się wydawało, że, że to będzie trudniejszy rajd. Cieszę się, bo my jesteśmy na mecie także.